Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony WODZU, witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale. Dzisiaj zajmiemy się skrzynkami, które są obecnie dostępne w War Thunderze, czyli arbuzowymi skrzynkami, wybuchowe arbuzy, jakoś tak. I są to skrzynki, w których oczywiście wydajemy sobie srebrne lwy i można wydropić parę maszyn. Ja już tutaj te skrzynki otwierałem, mogę tak dodatkowo otworzyć. Materiału z pełnego otwierania tego nie będę robił, bo ja już sobie tu pootwierałem, a mniej więcej takie nagrody wypadają. Dokładne szczegóły nagród są tu, bądź też na stronie i uznałem. Można stąd wydropić pojazdy oczywiście w formie kuponu i można wydropić pojazdy z automatem przypisania do konta. Mi tam parę tych pojazdów z automatem przypisania do konta wypadły, które już posiadam, więc dostałem zamiast tego srebrne lwy. Jest mniej więcej chyba tu podane, o, milion srebrnych lwów, jeśli dana maszyna już znajduje się u mnie na koncie. Ale są też maszyny, których tutaj nie posiadam, jest ich 7. Już obecnie 6, bo wydropił mi Churchill Hour w formie kuponu i zakupiłem sobie jeden z tych. Więc uznałem, że mniej więcej postaram się, żeby codziennie pojawiał się materiał z każdego czołgu, który jest tutaj dostępny do zdobycia, zaczynając od ISA 7, na którego jest 0,001% szansy, że zostanie wydropiony. Ja go zdobyłem w evencie wieki temu, już chyba w tym roku nim grałem, sprawdzając jak się gra ISem w 2025, więc zobaczymy, jak ten pojazd dalej się spisuje. No dobrze, a więc rzuciło dominację na Mozdoku, bardzo mi się pofarciło, bo rzuciło na topkę. Sprawdzimy, jak długo pożyje ISem 7 na topce. Co o tej maszynie można powiedzieć, tak żeby mniej więcej tu wszystko to najważniejsze opisać. Mamy tutaj działo 130 mm, które ma przebicie 310-300 mm i mam automat ładujący, który mieści 6 pocisków, łącznie 7, bo jeszcze już z tym załadowanym, przeładowanie 10 sekund. Jak na tak duży czołg jest on bardzo mobilny i opancerzony, bo tu nawet ten pancerz po bokach jest skontowany, na pociski przeciwpancerne. I jak już spotykam nowoczesną amunicję, czyli APDS-y, APFSDS-y, hity, czasami hesze, jeśli walną w dach, to już pancerz mówi: jestem za słaby. Oczywiście APDS czasami potrafi się odbić, ale jak mam tutaj pancerz szczupakowy, w kształcie szczupaka, jeżeli chodzi o przednią płytę, i stanę kątując się tak jakby niemieckim tygrysem w kierunku, załóżmy, pojazdu, który ma 105 na APDS-ie, to już mogę zostać rozwalony. Ja chyba trochę za bardzo tutaj tak postanowiłem wyjechać, bo niestety Trzeba trochę uważać z tym, jak wychylić się IS-em 7. Ostrzał artyleryjski. Ten padł od M48. Nie wiem, gdzie jest M48, ale kurczę, widzę T32 nie do końca. Dobra, T32 jest rozwalony. Mogę się na razie dla bezpieczeństwa trochę cofnąć. Nie warto tak ryzykować. To, że jestem topką, nie znaczy, że jestem niezniszczalny. Słyszę, że coś tu jest. Bardziej bym powiedział, że chyba coś lekkiego. Chyba to był Sheridan właśnie. Poza tym, że słyszę z tyłu Turana. Turan? Nie, Turma, poprawka. Turan, Turm, czasami tak myli się ta nazwa. Uuu. Widzę kolegę. Muszę przeładować. Przeładowałeś? Przebijesz się mu jeszcze raz przez szybę? Tak, szyba przebita. R3 jest rozwalona. Można podjechać do przodu. Ulala, ale to ładnie weszło, jaki fart! Już myślałem, że to bardziej nic mu nie zrobi. Zostało mi mało amunicji do deszki. Czternastki trzeba sobie przeładować. Te czternastki są tutaj naprawdę mocarne. Bo tutaj spróbuję od prawej strony się wychylić, bo od frontu będzie zbyt ciężko. O! Tutaj cwaniak przyjechał, przywalił mi w przód wieży. Widzicie, dostałem w przód wieży. Obok działa. Poszło dwóch załogantów, w tym zamek. To nie jest takie mocne. Conqueror. Dobra, teraz się na szczęście odbiło. Tam jest jeszcze jeden. Teraz, żeby Conqueror tutaj postanowił się wychylić. Na razie Centurion nie zauważył, co tutaj się szykuje. Kuźwa, źle trafiłem. Widzicie, APDS 7-7. Przebił się przez przód wieży.
IS-7 nie jest taki potężny. Co jasno niestety pokazuje, że fajnie gdyby IS-7 wrócił na tę klasyfikację 8.0, no bo na 8.3 nawet na swojej klasyfikacji spotykam pojazdy, które przebijają, jak Conqueror, przód mojej wieży. Chociaż można powiedzieć, że to jest wyjątek, ale tak naprawdę od 8.0 zaczynają się hitefesy. Wystarczy na przednią płytę. A jak macie hesze, walniecie mi w garnek ISA 7, też wystarczy. Conqueror jeszcze żył. To jest to, co mówiłem na początku. Boczny pancerz jest skontowany i to mnie uratowało. Jedzie tutaj coś na podwoziu M48 bądź M60. Ja bym chciał jakoś trochę się cofnąć. On to tu wjechał, kuźwa. Może zmuszę go do wyjazdu. Dobra, gość dał się nabrać. Na razie na niebie nie widzę żadnych latających maszyn, więc może uda się to przetrwać. Już tutaj powinny 8.3, chociaż nie, chyba od 8.7. Kurde, już nie pamiętam, na którym poziomie zaczynają się niektóre helki. Amerykańska to nie, amerykańska chyba bardziej 8.7 albo 9.0 jest. No ty jesteś, to 3.2. Nie przebiję ci przodu. Mogę A, Patton. Nie, T32 chyba. O, T32. No właśnie, bo Pattona bym przebił. Te trzy dwójki nie przebiłem. To prawdopodobnie siedział sobie na tej strefie. Aj, za nisko. Nie, czternastki przeładowują. Kuźwa. Mogłem najpierw odmierzyć, potem poczekać. M103. Dobra, walną przeciwpancernego. Trochę za wysoko wycelowałem. Dobra, może podjadę... Nie podjadę, Swingfire. Kuźwa. No właśnie, rakieta. Dominacja na kosmodromie na 8-7. Tam już Leopard 1 sobie jedzie. Chociaż on już widzę jest rozwalony. Ale coś jeszcze tutaj jest niedaleko. Może tak zaszarżuję na typa?
Aha! Kuźwa, rozwalił kierowcę, nie ma możliwości obniżenia tu działa. Prawie mi naruszył pocisk, więc prawie mnie typ zone-shotował. Co prawda on nie ma pancerza, ale stabilizacja, automat, nowsza amunicja. Stabilka by tutaj akurat mocno mogła oddać. Ho! Marder tu jeszcze stał, ciekawe. No to nie powinno przejść na wylot. Jeszcze kierowcy mu nie załatwiłem. A, bo to jest ten włoski. Dobra, ten włoski jest znacznie bardziej papierowy. Somuła. Oczywiście, że w gąsienicę. Ciężarówka teraz mnie tutaj będzie zasłaniać. No, Somuła nie jest w stanie się za PK przebić. Kurna, serio? Rakiety. Kolejny raz Mozdok, tym razem na 9-3. Granie tym ciężarem na 9-3 to jest śmierć. Rojkat. Model z 7.6. Obaj patrzyliśmy lekko w innych kierunkach, ale ja na szczęście zauważyłem ten świecący się pojazd. Kuźwa. Na szczęście mi tylko zranił, więc mogę podjechać dalej. Tylko już w tym miejscu mam większe utrudnienie. No bo właśnie. Widać u mnie ten peryskop. Wychylenie peryskopowe. A tam jest Vickers, czyli ten samochód. Nie wiem, co on w ogóle planował tym Vickersem zrobić, że tak wychylił się cały. Nie wiem, zrozumiałbym, gdyby był opancerzony, ale Vickers jest chyba najbardziej papierowym z kołowców. Tam jedzie... Ajajaj, nie trafiłem, albo za daleko. Dobra. Zaryzykuję. Może to się źle skończyć i zaraz pożegnam się z Isem. Ale chcę spróbować przejechać na tę drugą stronę.
Bo niestety tą częścią tutaj na górze nie można. Kuźwa, trafił mi tę gąsienicę. Noż absurd. Co za absurd. I gdzie ten typ jest, co do mnie strzela? Ale ja jestem już martwy. O właśnie. 9-3. Jak to skontrować mam? Ciasny teren, już słyszę, że latają rakiety. Turmy sobie postanowiły objechać. Ulala. Rak został rozwalony. Mnie jedynie zastanawia, tu po tej stronie jest w miarę bezpiecznie. Zaufam, że tak. Kuźwa. Giń, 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 dobra. Dobrze, że się nie zatrzymałem. Bo on trochę był jednocześnie oślepiony. Tu coś jest. Nie trafiłem, kuźwa. Przede mną słyszę cel. Nie wiem co to. Kurde, serio. Kuźwa. Czternastki. Aha. Gość mnie jeszcze podpalił. No kurde, jaka? Jaka asysta, jaki złodziej. Ja muszę niszczyć pelotki, plus jeszcze taką stratę tu miałem. Typ, o, świecił się, no to został trafiony. Ja nie mogę. Co tutaj jest? Tu był Centurion. Po prawej jeszcze coś się znajduje. Kuźwa, ryzyko, ryzyko. STRV 103. Uuu, widziałem Włocha. Flak.
Okej, Centurion kolejny. A, serio, zamek? Ile zajmie? 21 sekund. Nie dam rady się naprawić. Conqueror na mnie wyjedzie i mnie zone-shotuje. Dobra, nie zone-shotował. No ale kuźwa dalej, że on szybciej okrąża mnie. Napraw to... Aha, jeszcze muszę załadować. No to Charioter mi ten zamek by rozwalił? Czy to nie ma najmniejszych szans? Dobra, to jest rozwalone. Teamu niestety nie mam. 20 znowu sekundy. Czternastki. Znowu pogaśnicy. No, teraz mnie rozwali. Ta drużyna gdzie? Nie istnieje. Kolejna męka na 9-3. To się koszmarnie skończy. Kuziowa, nie sądziłem, że takie coś już tutaj będzie siedzieć. Dwóch mi załatwił. Zwalone te rakiety.
Бронебойным готово!
Aha. Tego się nie spodziewałem, żeby typ po prostu tak okrążył te okolice. Żegnam, nie ma jeżdżenia za liniami. Jest i zemsta. Wracasz do garażu. Leopard A1 A1. Zdąży przeładować? Chyba nie, za dużo. O, jeszcze te 7-2. Kuźwa. Nie zdążyłem się strzelić. No. Już tu w okolicy przyjechał za 35. Leopard. Nie spodziewałem się jego. Myślę, że tak na razie sobie tutaj postoi po bronie. Ajajaj, Centurion przejechał.
Ten za 35 schował się w całkiem dobrym miejscu. Arta by się najbardziej na niego przydała. A Chieftain. Dolna płyta, dziękuję, do widzenia. No, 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 wyjedź, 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 typie, wyjedź. Nie masz się czego bać, tylko 130. Dobra, to była 69. Była. Dobra, ten 5-5 coś tam robi. Odbiłem chyba od Centuriona. Za jest rozwalony. Centurion. 105, widzicie, przestrzelił się. Zabity załogant, zniszczony zbiornik paliwa. APDS 105. Nie żadna mocniejsza amunicja. Kurde, przez to taśmę mu rozwaliło chyba? Nie. Kosz. Bo tu z tyłu słyszę... Okej, zawieszenie M60. A, obracaj, obracaj, obracaj. Leopard nie widzi. Dobra, Leopard rozwalony. Ja chcę tego Falcona. Gdzie ten Falcon? Chyba za tym budynkiem. Ujuj, bykan. A tutaj się może znajdować, bo zaraz mam przeciwko sobie Szwecję i Chiny, więc coś na podwoziu rosyjskim może być. No, on ma zamiar wyjechać. Dobra, Vickers leży. Jak tak pogra się tym bardziej jak medem, czyli po prostu defensywnie, to to może oddać. O, jest i Falcon. Powinien wylecieć w powietrze! Kuźwa, jak to jeszcze żyje? Ja załoganta znowu straciłem.
Jestem zdumiony, że mnie przebił i że zabił tylko załoganta. Chyba wiem już dlaczego. Kończy mi się amunicja z tyłu wieży. Został mi w zapasie żaden pocisk. Dobrą opcją byłoby się wycofać, uzupełnić załoganta plus przeładować. Tam coś się wychyla, trzeba uważać. Tam chyba jedzie Conqueror? Źle trafiłem. Dobra, uzupełnię sobie załoganta. Aha. Zaraz zginę. Nie, bo nie trafił. Albo nie celował we mnie. Też jest taka opcja. Uuuu, bolało. Coś tam jedzie sobie polem, niedobrze. Ile ma pocisków z tyłu? Nie ten przycisk. Chyba już uzupełnione są wszystkie. Dobra. Niemiecki 48 leży. Jeszcze trochę będzie atomowy Stalin. Leo tam... Źle wycelowałem, kuźwa, źle wycelowałem. <laughs> O kuźwa, to się nie powinno tak odbić. To się znów nie powinno odbić. Nie mogę stąd się ruszyć. Panhard. Kuźwa. Dlaczego moje cztery... Aha, no tak. Górna nie działa. A ta w jarzmie została zepsuta właśnie. Z jednej strony chciałbym wystartować tym samolotem. Z drugiej strony nie wiem, czy w ogóle doleci. Panhard by mnie wtedy porobił, a robić to? Czy próbować jeszcze kogoś rozwalić? Gdzie Leopard? Leopard już chyba jest rozwalony? Leopard chyba tak. Panharda gdyby rozwalili. Bo zaraz dojdzie do takiej sytuacji, że coś zaatakuje nas od pleców i to jest najprawdopodobniej Centurion dziesiątka. A jakbym czym iłem leciał?
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kuźwa, do przodu. Dobra, czyli to ten cwaniak zdekapował strefę. Znowu rakiety. Kurczę, działo nowy, ocknij się. Dobra. Mały gnojek jest rozwalony. Zajmę strefę do końca i startuję. Od razu luk trzeba otworzyć. Czy jest ktoś na niebie, kto mnie może osłaniać? Nie, już nie ma. Ale jest za to wróg. W szczególności, że ja go widzę tu na lewo. Leci na czołówkę. Próbuję. Albo nie? Teraz tak. Szkoda, że nie rąbnął o ziemię. Zajebiście, że moje pelotki do mnie strzelają. No nie ma co. Kuźwa, zrzucaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj! Rzuć to w końcu! Zrzucone. O, mamy! O kuźwa! Mapa znika. Jest atomowy IS-7. Szkoda, że wyniku na razie nie widzę, chociaż zaraz pewno się pojawi. Apokalipsa. A więc co tu można powiedzieć o IS-7? W zasadzie sami widzieliście. Z jednej strony średnia maszyna, z drugiej strony pojazd do bicia, a po środku może czasami wykierować bitwę. No ale to zależy, on i tak jest podatny na wiele z tych pocisków. To jest tak naprawdę granie MBT-kiem, który ma troszeczkę lepszy pancerz, kosztem dłuższego przeładowania i starszej amunicji, no bo wszyscy mają już APDS-y, wszyscy już osiągają penetrację tej mocy. Ja dalej stwierdzam, że powinien wrócić na 8.0, no bo jest tyle już lepszego, potężniejszego sprzętu, który jest nawet niżej, radzi sobie z tym IS-em. Ale dobra, widzieliście, jak się zachowuje obecnie IS-7. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Na razie.